Nie każda dusza zaczyna się od człowieka. I zgodnie z doktryną stulecia nawet kamień może być na początku podróży w kierunku świadomości. Istnieje przekonanie, że stwierdza, zwierzęta nie tylko mają duszę, reinkarnują, pomagają w samolotu duchowym i kontynuują u boku tych, którzy kochali w życiu. Ale to nie jedyny pogląd na ich przeznaczenie. Podczas gdy niektóre religie mówią, że zwierzęta znikają ze śmiercią, inne opisują ekscytujące spotkania w innym wymiarze. A z kolei nauka nalega, aby wszystko to było tylko złudzenie. Ale, a jeśli tak nie jest, co dzieje się z naszymi czterema towarzyszami po ich odejściu? Czy naprawdę przestają istnieć lub żyć w ciszy po drugiej stronie życia? Jak doszło do tego idei ewolucji duchowej? I dlaczego tak wielu uważa, że miłość między ludźmi a zwierzętami nie kończy się śmiercią? Przed odpowiedzią musimy wrócić do pochodzenia tej podróży, która rozpoczyna się na długo przed pierwszą korą, mirem lub wyglądem. Aby zrozumieć duchowe przeznaczenie zwierząt i ludzi, konieczne jest najpierw spojrzenie na podstawy spirytyzmu i inne tradycje religijne. Według Allana Kardec każda dusza nie powstaje w izolacji. Prowadzi długi łańcuch ewolucyjny od najprostszych elementów stworzenia po stan świadomego ducha. W tym procesie istotna zasada, iskra, która ożywia wszystkie formy życia, jest wyrafinowana, przenosząc się z królestwa mineralnego do warzyw, a następnie do zwierzęcia, a wreszcie do hominala. Ta podróż wyjaśnia, dlaczego zwierzęta, chociaż nie mają takiej samej refleksyjnej świadomości jak ludzie, niosą w sobie ziarno duchowej ewolucji. W książce duchów Kardec pyta mentorów duchowych, czy zwierzęta mają duszę. Odpowiedź brzmiała, ale dusza gorsza od człowieka, oddzielona odległością równoważną temu, która istnieje między ludzką duszą a Bogiem. Dlatego człowiek jest postrzegany jako istota osobna, obdarzona wolną wolą i pełną świadomością siebie. Zwierzęta kierują się instynktem, chociaż wykazują ograniczone formy inteligencji. Kontrast jest ważny. Jeśli zwierzęta nie są prostymi maszynami, z drugiej strony ich wolność działania ogranicza się do przetrwania i bezpośrednich potrzeb. To rozróżnienie nie usuwa jednak wrażliwości i zdolności językowych zwierząt. Kardec stwierdził, że nawet bez wyrażania słów komunikują się ze sobą instynktownie i skutecznie. Migracja ptaków, koordynacja ławicy i wierność psów i koni są przykładami inteligencji koncentrowanej na życiu praktycznym, ale pełnym niuansów emocjonalnych. Tak więc, jeśli człowiek mówi o Bogu i wieczności, zwierzęta wyrażają miłość, towarzystwo, a nawet altruizm w swoim codziennym współistnieniu. Kiedy patrzymy na inne tradycje religijne, kontrast jest jeszcze większy. W katolicyzmie, wspieranym przez świętego Tomasza Akwinu, zwierzęta nie mają nieśmiertelnej duszy.
Jego intelektualne życie nie byłoby nieistniejące i dlatego nie uczestniczyliby w obietnicy wieczności. Nie oznacza to jednak, że są one jednorazowe. Teologowie wskazują, że nawet bez nieśmiertelnej duszy zwierzęta odzwierciedlają miłość Stwórcy, a zatem zasługują na współczucie i szacunek. Brak nieśmiertelności generuje jednak emocjonalną otchłań dla tych, którzy stracili towarzysza zwierząt. W ewangelicznym chrześcijaństwie wizja jest bardziej elastyczna. Nie ma formalnej doktryny, która potwierdza lub zaprzecza obecności zwierząt na niebie. Jak wyjaśnił metodystyczny biskup Hidei de Torres, nie byłoby zaskoczeniem przyjść do nieba i znaleźć zwierzęta, gdy całe stworzenie czeka na ostateczne odkupienie grzechu ludzkiego. Ta perspektywa zainspirowana teologią Pauline jest miejscem dla nadziei, że nasi zwierzęcy przyjaciele mogą podzielić się obietnicą przywrócenia wszechświata. Z kolei spirytyzm stanowi bardziej szczegółową narrację. W przypadku tej doktryny zwierzęta mają nie tylko inteligentną zasadę, ale także reinkarnują niemal bezpośrednio po śmierci. W niektórych przypadkach mogą nawet pozostać blisko starych nauczycieli, towarzysząc im duchowo. Innym razem odnoszą się do kolonii duchowych, w których świadczą usługi, szczególnie w regionach intensywnego cierpienia. Prace psychografowane przez Chico Xaviera, podobnie jak Nasz Dom, opisują zwierzęta działające jako asystenci w pomocy zadań na samolotu duchowym. To tło pokazuje centralne pytanie. Los zwierząt jest nie tylko teoretyczny, ale głęboko emocjonalny i duchowy. Jeśli dla niektórych znikają, gdy umierają, dla innych pozostają przy życiu w nowych formach, czekając na reinkarnację lub służąc w subtelnych samolotach. Pomiędzy naukową pewnością skończoności i wiary w wieczność, to, co jest rysowane, jest mozaiką przekonań, które ujawniają więcej o nas samych niż o zwierzętach. W końcu pytając, co się z nimi dzieje, pytamy również, jaki jest sens życia, ale Q, używanie tego naprawdę prowokuje. Jeśli ludzie i zwierzęta dzielą duchową podróż, ich przeznaczenie po śmierci są tak różne, czy też byłyby bliżej niż byliśmy przekonani? Los ludzkich duchów, aby zrozumieć, czy przeznaczenie ludzi i zwierząt po śmierci są rzeczywiście tak różne. Konieczne jest najpierw spojrzenie na to, czego uczy duchowego o ścieżce ludzkiej duszy. Allan Kardec opisuje, że gdy opuszcza ciało fizyczne, duch wchodzi do stanu zwanego nieobliczności. Nie jest to ani kara, ani wieczny odpoczynek, ale faza przejścia między jednym egzystencją a drugim, w której dusza dokonuje przeglądu swojej trajektorii, uczy się na podstawie błędów i przygotowuje się do reinkarnacji. Tysięcy w przerwie pozostaje powiązany z samolotem duchowym i może odwiedzać ukochanych ludzi lub wspierać mentorów. Wolna woli pozostaje obecna, ale teraz towarzyszy jej przejrzystość konsekwencji wyborów życiowych. Ta nieregularność przynosi istotny szczegół.
Życie nie jest punktem końcowym, ale ciągłym cyklem wzrostu. Chico Xavier opisał, że duchy spotykają bliskich, a w wielu przypadkach wznowią więzi afektywne przerwane przez śmierć. Według niego to spotkanie jest dowodem miłości, która przekracza materię i nadal łączy dusze poprzez wcielenia. Zatem więzi uczuć utworzone na ziemi nie są zmarnowane. Stają się siłą duchową, która kieruje trajektorią każdej istoty. W widoku katolickim ludzkie przeznaczenie podąża za inną drogą. Dla teologii Thomasa Aquinasa dusza jest tworzona bezpośrednio przez Boga w momencie poczęcia, a jej nieśmiertelność gwarantuje wieczne przeznaczenie. Po śmierci ludzka dusza stoi przed szczególnym osądem – niebo, czyściec lub piekło. Nie ma reinkarnacji ani nieregularności, ale ostateczna definicja stanu duszy zgodnie z jej wyborami i wiarą. Ta wizja przynosi wielką moralną wagę do obecnego życia, ponieważ każde działanie miałoby wieczną i nieodwracalną wartość. W ewangelicznym chrześcijaństwie perspektywa jest podobna, ale z własnymi niuansami. Dla wielu wyznań po śmierci ludzka dusza czeka na ostateczne zmartwychwstanie, kiedy Chrystus powróci do sędziego żywego i martwego. Zbawienie jest powiązane z wiarą w Jezusa, która gwarantuje wejście do nieba, podczas gdy odrzucenie prowadzi do piekła. Jednak list do Rzymian stwierdza, że wszystkie jęki stworzenia oczekujące na odkupienie, które rozszerza horyzont, nie tylko ludzi, ale cały wszechświat byłby włączony do boskiego planu odbudowy. Ten szczegół będzie kluczowy, gdy będziemy mówić o losie zwierząt. Porównując te poglądy, widzimy, że ludzka dusza zawsze zajmuje centralne miejsce. Niezależnie od tego, czy w nieregularności duchisty, katolickie niebo, czy ewangeliczne odkupienie, człowiek jest uważany za zdolną do pełnego sumienia, moralności i wolnej woli. Pozostaje jednak pytanie, jeśli zwierzęta mają również duszę, nawet na wczesnym etapie, dlaczego ich miejsca byłyby radykalnie różne? Odpowiedź zaczyna się tutaj tworzyć. Być może różnica nie polega na tym, że po śmierci jest życie lub nie, ale w sposób, w jaki każdy żyje taką ciągłość. Podczas gdy człowiek przecina procesy osądu lub świadomego uczenia się, zwierzęta podążają za szybszymi i najbardziej instynktownymi cyklami ewolucji. Ta różnica w stopniu, a nie esencji, łączy dwie ścieżki. Blok dwa, część dwa, Destination of Animals, osiemset słów. Jeśli ludzkie przeznaczenie po śmierci było szeroko dyskutowane przez tradycje religijne, kwestia zwierząt nadal powoduje ciekawość i emocje. W końcu, jeśli są również obdarzone duszą lub inteligentną zasadą, jak sugeruje duchizm, dokąd idą po odejściu?
Odpowiedź nie jest jednolita, ale ujawnia niesamowite połączenia z ludzkim przeznaczeniem. Zgodnie z książką duchów, zwierzęta ulegają niemal natychmiastowym procesie reinkarnacji. W przeciwieństwie do człowieka, który może pozostać długim okresem w nieregularności, zastanawiając się nad swoimi działaniami, zwierzęta instynktownie kierują się nowymi doświadczeniami. Kardec wyjaśnia, że nie mają moralnej wolnej woli, ale nadal niosą z nimi subtelną uczenie się. Ten przyspieszony cykl jest częścią jego podróży ewolucji w kierunku wyższych etapów świadomości. Chico Xavier wzmacnia ten widok wzruszającymi opisami. W swoich psychografach poinformował, że zwierzęta mogą pozostać blisko swoich tutorów po śmierci, czekając na spotkania na samolotu duchowym. Istnieją doniesienia o psach i kotach, które pojawiają się w żywych snach, przynosząc komfort, a nawet przesłania. Dla niego ta obecność nie jest złudzeniem, ale prawdziwą manifestacją więzi, które przekraczają materię. Żadna miłosna więź nie jest utracona, powiedział Chico, sugerując, że uczucie poświęcone tym istotom wciąż powtarza się na samolotu duchowym. W niektórych opisach duchowych kolonii, podobnie jak w naszym domu, zwierzęta są przedstawiane jako pomocnicze w zadaniach ochronnych. Uczestniliby w ratach, witając się w wycofaniu się i oferując komfort poprzez swoją emocjonalną czystość. W tych raportach psy, konie, a nawet ptaki miałyby określone funkcje zawsze kojarzone z opieką i ochroną. Ten pogląd stawia zwierzęta nie jako zwykłe wspierające ewolucję człowieka, ale jako czynni agenci w subtelnych samolotach, odgrywanie ról zgodnych z ich naturą. Z drugiej strony katolicyzm przyjmuje surowsze stanowisko. Na podstawie Tomasa Akwinu twierdzi, że zwierzęta nie mają nieśmiertelnej duszy. Dla Kościoła jego życie kończy się śmiercią ciała, bez świadomej ciągłości. Jednak ten pogląd nie uniemożliwia ostatnim papieży objawiania się współczucia dla hodowli zwierząt. Jan Paweł drugi stwierdził, że zwierzęta mają ważny oddech Boga, a papież Franciszek w swoim encyklicznym Laudato Si podkreślił, że całe stworzenie ma zostać przeniesione. Chociaż nie stanowi to oficjalnie idei zwierząt w niebie, jest to miejsce dla szerszej duchowości. Wśród ewangelików pozycja nie jest jednorodna. Wielu przywódców twierdzi, że Biblia nie daje gwarancji przetrwania zwierząt, ale wskazuje fragmenty, w których całe stworzenie uczestniczy w odkupieniu. Na przykład prorok Izajasz opisuje przyszłość, w której wilk będzie mieszkać z barankiem. Obraz interpretowany przez niektórych jako znak, że zwierzęta będą miały miejsce w Królestwie Boże. Współcześni pasterze twierdzą nawet, że Bóg, będąc miłością, nie wykluczałby ze swojej wieczności istoty, które przyniósł naszemu życiem jako towarzyszom. To otwarcie utrzymuje nadzieję na spotkania, Nauka z kolei staje w obliczu tematu w sceptyczny sposób. Naukowcy z neurologii twierdzą, że świadomość zwierząt jest wyłącznym produktem mózgu, a zatem wygasza śmiercią. Dla nich doświadczenia zgłoszone jako wizje zwierząt po nieinkarnacji byłyby niczym więcej niż przejawami ludzkiej pamięci związanymi z żałoby. Mimo to rozwój etologii i neuronauki przyniósł dowody, że zwierzęta mają złożone emocje, zdolność uczenia się, a nawet podstaw kultury, cechy, które karmią debatę na temat ich duchowego wymiaru. Na skrzyżowaniu tych wizji powstaje ekscytujący wniosek. Ludzie i zwierzęta nie są oddzielone przez absolutną otchłań. Oba dzielą ciągłość życia, ale w różnych stopniach sumienia i wolności. Podczas gdy man dokonuje przeglądu swoich wyborów i definiuje
Nowe kierunki duchowe. Zwierzę szybko reinkaruje, idąc naprzód w własnej skali ewolucyjnej. Różnica nie jest zatem esencji, ale duchowej dojrzałości. Los tych dwóch zbliża się, gdy rozumiemy, że wszystkie na różnych poziomach uczestniczą w tej samej boskiej płaszczyźnie. I tutaj rodzi się nieuniknione pytanie. Jeśli ludzie i zwierzęta dzielą ciągłość życia i podejmują tę samą zasadę ewolucji, jak wyjaśnić podobieństwa i różnice między trzema wielkimi perspektywami – duchizmem, katolicyzmem i
chrześcijaństwem ewangelicznym, to porównanie prowadzi nas do następnego punktu. Porównując wizję spirytyzmu, katolicyzmu i ewangelicznego chrześcijaństwa, zdajemy sobie sprawę, że chociaż każda tradycja wykorzystuje odrębne języki i symbole, istnieje wspólna oś, centralność duszy jako elementu, który nadaje znaczenie istnienia. W spirytumizm dusza jest postrzegana jako zasada stałej ewolucji. Każdy z nich uczestniczy w stopniowym procesie, przechodząc przez różne etapy świadomości, dopóki nie osiągnie duchowej pełni. Miłość w tym kontekście jest siłą, która porusza ewolucję, jednoczące dusze nawet po śmierci. W katolicyzmie dusza jest nieśmiertelną esencją stworzoną przez Boga w momencie poczęcia. Żyje pojedynczym egzystencją, a po śmierci idzie do wiecznego przeznaczenia. Niebo, czyśćca lub piekła. Chociaż żadna reinkarnacja nie przyznaje, doktryna uznaje godność stworzenia i wartości miłości jako boskiego wyrażenia. W ewangelicznych środkach ludzka dusza jest równie nieśmiertelna, przeznaczona do zbawienia lub potępienia według wiary i postępowania. Różnica polega na horyzoncie eschatologicznym. Całe stworzenie czeka na odkupienie i istnieją interpretacje, które sugerują, że zwierzęta mogą również uczestniczyć w tej przywróconej przyszłości. Największym kontrastem jest sposób, w jaki każda doktryna interpretuje ewolucję.
Spirycizm postrzega ten proces jako progresywny, poprzez wiele egzystencji. Tradycje chrześcijańskie postrzegają duszę jako coś ustalonego, stworzonego natychmiast, bez reinkarnacji. Ta różnica generuje niewygodne pytanie, czy to uczciwe, że zwierzęta, więc obecne w naszym życiu, nie miały tej samej wieczności? Jeśli miłość jest największym kryterium duchowości, po co wykluczać istoty, które najbardziej wzbudzają to czyste uczucie? Pomimo różnic istnieje niezaprzeczalny związek, transformacyjna rola miłości. Chico Xavier powiedział, że miłość jest największym ogniwem między wszystkimi stworzeniami. Papież Franciszek wzmacnia tę ideę, stwierdzając, że wszystkie stworzenia idą z człowiekiem i z nim w kierunku pełni. Między reinkarnacją ducha i chrześcijańskie odkupienie pozostaje pewność, że więź afektywna między ludźmi a zwierzętami nie jest zwykłą szansą biologiczną, ale częścią większej płaszczyzny, która wykracza poza ludzką logikę. Ostateczne odzwierciedlenie tego bloku jest zatem podwójne. Z jednej strony zdajemy sobie sprawę, że każda tradycja religijna oferuje częściową reakcję na przeznaczenie człowieka i zwierząt. Z drugiej strony zdajemy sobie sprawę, że wszyscy zbiegają się z ideą, że nic, co jest stworzone przez Boga, nie zostało utracone. Różnica może nie być w jeśli istnieje ciągłość, ale w jak to się dzieje. I nadchodzi pytanie, które doprowadzi nas do następnego rozdziału. Jeśli podróż ewolucyjna jest wyrazem boskiej inteligencji i miłości, jest związek między wszystkimi stworzeniami, jaki byłby prawdziwy cel tych duchowych zjazdów między ludźmi a zwierzętami? W całej historii mężczyźni i kobiety starali się zrozumieć tajemnicę śmierci, ale niewiele pytań jest tak uniwersalnych i emocjonalnych jak ten: co dzieje się z tymi, których kochamy po ich odejściu? A nawet bardziej ściśle, czy zwierzęta, które przeszły obok nas, mają gwarantowane miejsce w tej ciągłości? Odpowiedź, kiedy analizujemy różne tradycje, wskazuje na coś większego. Podróż ewolucyjna jest nie tylko ścieżką indywidualnego uczenia się, ale wyrażeniem boskiej inteligencji, która łączy wszystkie stworzenia. W spirytumizm spotkania między ludźmi i zwierzętami pełnią fundamentalną rolę. Nie są nagrodą ani rekompensatą, ale możliwości uczenia się i wzmocnienia miłości. Kardec opisał życie duchowe jako przestrzeń do postępu, w której więź afektywna pomaga duszy ewoluować. W tym sensie, kiedy spotykamy zwierzaka na płaszczyźnie duchowym, lekcja jest podwójna. Z jednej strony zdajemy sobie sprawę, że żadna kochająca więź nie jest zmarnowana, z drugiej strony jesteśmy powołani do rozszerzenia naszego współczucia poza ludzkie granice. Chico Xavier wzmocnił tę wizję, stwierdzając, że zwierzęta nie tylko przeżywają śmierć, ale wracają do towarzyszenia tych, którzy je kochali, aby kontynuować oferowanie firmy i przywiązania. W ich słowach, te zjazdy nie mają na celu przywiązania duszy do przeszłości, ale wzmocnienie serca do wyzwań przyszłości. Pamiętają, że życie we wszystkich jego formach jest utrzymywane przez miłość i że jest to prawdziwy silnik ewolucji duchowej. tysiąc dziewięćset katolicyzmie i ewangelicznym chrześcijaństwie, chociaż oficjalna wizja nie zapewnia zwierzętom nieśmiertelnego przeznaczenia, pogląd, że całe stworzenie czeka na odkupienie, zwiększa horyzont nadziei. Papież Franciszek stwierdził, że ostatecznym końcem innych stworzeń nie jest nas, wskazując, że istnienie zwierząt ma wartość samą przed Bogiem. Z drugiej strony ewangeliczni pasterze wskazują, że jeśli niebo jest miejscem pełni, nie byłoby niespójne wyobrażenie sobie obecności istot, które pomogły wzbudzić miłość, hojność i współczucie w życiu ziemskim. Zatem pytanie pozostawione na końcu bloku dwa znajduje swoją odpowiedź. Prawdziwym celem duchowych zjazdów nie jest po prostu pocieszenie żałobnych serc, ale ujawnienie, że boskie stworzenie jest jednym, powiązane z więziami miłosnymi, które wyprzedzają śmierć. Odkrywanie zwierząt na płaszczyźnie duchowym należy pamiętać, że miłość jest wieczna, że każdy gest uczuć rozbrzmiewa w wieczności i że nawet istoty uważane za mniejsze są częścią wielkiego boskiego projektu. A tutaj leży najpotężniejsze przesłanie. Jeśli Bóg stworzył wszystko celowo, dlaczego miałby wykluczyć najczystsze istoty z jego wiecznego planu? Ta refleksja nie ma na celu udzielania absolutnych odpowiedzi, ale robienie miejsca dla każdej osoby, aby zbadać swoją wiarę, duchowość i związek z życiem we wszystkich formach. Zwierzęta uczą nas codziennie o lojalności, prostotę i bezwarunkowej miłości. Być może właśnie dlatego ich ciągłość samolotu duchowego ma tak wiele znaczenia. Są cichymi panami lekcji, że my, ludzie, wciąż walczymy, aby się uczyć. Ostatecznie podróż nie polega na wyborze między nauką lub wiarą, między doktryną ducha lub chrześcijańską, ale o zrozumienie, że życie jest większe niż śmierć, a miłość jest większa niż zapomnienie. Duchowe spotkania między ludźmi i zwierzętami przypominają nam, że nie jesteśmy sami we wszechświecie. Jesteśmy częścią żywej sieci, w ciągłej transformacji, kierowanej boską inteligencją, która niczego nie marnuje i która wykorzystuje każdą więź jako instrument ewolucji. A dla ciebie, który już płakał utratę towarzysza zwierząt, jest odbiciem. Być może nie wyjechali wiecznie. Być może są teraz u boku w innym wymiarze, czekając na odpowiedni moment, aby cię ponownie spotkać. Ponieważ w głębi duszy największym dowodem wieczności nie jest doktryny ani teorie, ale w miłości, które po życzeniu nigdy nie można usunąć.